Dzień dobry, witam Cię serdecznie na kanale Kiedyś i Dziś. Jestem Bartek i mam bzika na punkcie historii. Bardzo lubię dzielić się zdobytą wiedzą, dlatego stworzyłem ten kanał. Dziękuję, że jesteś i mam nadzieję, że dowiesz się z tego odcinka czegoś nowego i że wrócisz tu ponownie, gdy pojawi się nowy. Nie przedłużając, zapraszam do posłuchania. Dziennik. Gatunek autobiograficzny składający się z codziennych wpisów, opatrzonych datą i informacją o miejscu powstania. Słowo wywodzi się od łacińskiego wyrazu diarium, oznaczającego codzienne porcje pokarmu rozdawane na przykład żołnierzom. Później oznaczające również zapiski codzienne. Dzienniki otwierają nam bramę do czasów, w których zostały napisane, dzięki czemu możemy poznać nastroje, fakty, inne spojrzenie na wydarzenia znane z historii niż te oficjalnie prezentowane w podręcznikach. Są one bardzo ciekawym źródłem historycznym, które jednocześnie jest bardzo cenne. I tak na przykład w dzienniku Zbigniewa Czajkowskiego-Dębczyńskiego możemy przeczytać. 28 lipca 1944 roku. Jadę na odprawę do Krzysztofa Baczyńskiego na Hołówki. Są wszyscy drużynowi. Mors jak zwykle spóźnił się o pół godziny. Dyskutujemy sprawę smętnego stanu magazynu. Podobno magazyn nasz ma starczyć na całą kompanię. Czemu nam tego nie powiedziano wcześniej? Wszyscy klną bardzo. Postanawiamy dać OPR Morsowi. Mors przyszedł i ględzi coś niewyraźnie. Mówi, że sam też nie wiedział i że się to jakoś zrobi. Ano zobaczymy. Mamy robić magazyn butów. Z mojej drużyny idę tylko ja. Odprawa bojowa wyznaczona na jutro, godzina 8 na bagnie. Wracam powoli do siebie. Ulice pełne ludzi, którzy stoją przed domami. Gadają. Niemców nie widać. Dziennik jest nie tylko cenny dla nas, współcześnie żyjących, ale jest równie ważny dla każdego autora. Jest wysoce osobisty, niedostępny praktycznie dla nikogo. Za potwierdzeniem tej tezy niech służy treść kartki, którą pisarka Maria Dąbrowska zostawiła na drzwiach swojego mieszkania, kiedy uciekała z Warszawy 2 października 1944 roku. Jej treść brzmi: Właściciel mieszkania, Maria Dąbrowska, powieściopisarka polska, prosi o poszanowanie jej dorobku literackiego i rzeczy. Wracając do swojego domu niedaleko obecnego ronda jazdy polskiej w Warszawie, przekonała się, że jej prośba została spełniona. Dzienniki i dorobek literacki pozostały nienaruszone. Kopię kartki można obecnie oglądać tam, gdzie została przybita, na drzwiach mieszkania autorki, gdzie obecnie znajduje się muzeum jej poświęcone, a owe dzienniki, zgodnie z jej prośbą, mogły zostać opublikowane dopiero 40 lat po jej śmierci. Ostatecznie pierwsza publikacja całości nastąpiła 4 lata później po wyznaczonym okresie, w 2009 roku.
Dziennik nie służy tylko do przedstawiania faktów historycznych. Czasem pomaga nam zrozumieć siebie, wylać na kartki papieru swoje żale, smutki, przemyślenia i postanowienia. To dziennik jest często powiernikiem naszych sekretów, myśli oraz obaw. Istnieje pewien dziennik, który nie tylko ukazuje wnętrze autora, jego przemyślenia, rozterki, zmartwienia, ale również jest świadkiem walki. Jest świadkiem i dowodem na popełniane okrucieństwa w stosunku do innych oraz jest pięknym światełkiem pośród mrogów tamtych czasów. Usiądźcie wygodnie, a ja opowiem wam historię autorki najsłynniejszego na świecie dziennika. Posłuchajcie historii o Annie Frank. Zanim przejdziemy do Anne Frank, nie można pominąć historii ludzi, bez których Anny by nie było, w sensie przenośnym i dosłownym. Mowa tu o jej rodzicach, Otto Frank i Edith Holender. Otto Frank urodził się we Frankfurcie nad Menem 12 maja 1889 roku. Był synem żydowskiej rodziny bankierów. W okresie młodości, jak to określiła Anne w dzienniku, miał prawdziwe życie pańczyka. Co tydzień przyjęcia, bale, uroczystości, piękne dziewczyny, walce, obiady, dużo pokoi i tym podobne. W czasie I wojny światowej walczył na froncie zachodnim w szeregach armii niemieckiej, w której w 1915 roku został awansowany na stopień podporucznika. Po wojnie pracował w banku, który prowadził jego ojciec, by następnie wraz ze swoimi braćmi go przejąć. Jednak w wyniku kryzysu i szalejącej w Niemczech inflacji po fortunie nie został ani jeden ślad. Mimo tego część majątków w dalszej części rodziny Otto przetrwała. Znany był ze swojej słowności, czego dowodzi historia, kiedy spóźnił się kilka tygodni z powrotem do domu po wojnie przez obietnicę zwrotu konia gospodarzowi, od którego go wcześniej pozyskał, i musiał wracać na piechotę. Edith była najmłodszą z czwórki rodzeństwa. Urodziła się w Akwizgranie 16 stycznia 1900 roku. Jej rodzina miała niemiecko-holendersko-żydowskie korzenie. Ojciec, Abraham, był przedsiębiorcą, który prowadził firmę handlującą złomem i zaopatrzeniem przemysłowym, a matka, Rosa Stern, była ważną postacią w akwizgrańskiej żydowskiej społeczności. Przodkowie Edith wyemigrowali z Holandii do Niemiec w XVIII wieku i stąd wzięło się ich nazwisko Holender.
Otto i Edith poznali się w 1924 roku, kiedy to brat Otto, Herbert, zaręczył się z przyjaciółką Edith. Para Otto i Edith pobrała się w urodziny Otto 12 maja 1925 roku. Otto miał wówczas 36 lat, a Edith 25. Jak wspomina Anne? Mama nie była aż tak bogata, ale jednak dosyć. A więc z otwartymi ustami możemy słuchać opowiadań o zaręczynach na 250 osób, prywatnych balach i obiadach. To zdjęcie ze ślubu państwa Franków. A tu zdjęcie zrobione podczas ich miesiąca miodowego w Sanremo we Włoszech. Państwo Frank wiedli godne i spokojne życie. Mieszkali we Frankfurcie nad Menem przy ulicy Marbawech 307. Pierwsza z córek, Margot Betty Frank, urodziła się 16 lutego 1926 roku. Druga, bohaterka tego odcinka, której pełne imię to Annelie Marie Frank, 12 czerwca 1929 roku. Zamiłowanie Otta do robienia zdjęć pozwala nam zajrzeć do ich życia, dzięki czemu możemy obecnie oglądać wiele zdjęć Anne i reszty członków rodziny Frank. Na wielu z nich widzimy szczęśliwą rodzinę, która uwielbiała spędzać ze sobą czas. Wielka w tym zasługa Otto, ponieważ powszechnie było wiadome, że miał dobre podejście do dzieci.
Hij had een ontzettend goede verhouding met zijn twee dochters. Hij was volkomen dol op hun.
Mijn kleine zusje die wilde nooit eten. En meneer Frank kwam binnen. Ik weet niet, in 2 minuten was het bordje leeg. Dat was alsof de zon binnenkwam, weet je, heel gek.
En hij had een heel beter verstanding met Anne. Anne was vaders dochtertje en Margot was de moederdochter.
Jednak sielanka nie trwała długo, a wszystko popsuło dojście pewnego człowieka do władzy.
Am 30. Januar waren wir zufällig bei Bekannten eingeladen. Wir saßen am Tisch und hörten Radio. Da kam zuerst die Nachricht, dass Hitler Reichskanzler geworden sei. Danach kam ein Bericht von dem Fackelzug der SA Berlin und wir hörten das Schreien und Jubeln. Am Ende hat Hitler geredet: Gebt mir 4 Jahre Zeit. Der Bekannte, bei dem wir eingeladen waren, sagte aufgeräumt: Lass uns doch einmal sehen, was der Mann kann. Ich wusste keine Antwort und meine Frau war wie erstarrt.
Und ich habe gleich mit meiner Frau besprochen, wie können wir wegkommen. Aber es ist ja schließlich die Frage, wie kann man einen Lebensunterhalt verdienen, wenn man wieder weggeht und alles mehr oder weniger aufgibt.
Pomimo pogarszającej się sytuacji Żydów w Niemczech udało się jednak znaleźć sposób na pracę i życie na emigracji. Szwagier Otta, Erich Elias, pracował jako przedstawiciel firmy Opekta w Szwajcarii, a konkretnie w Bazylei. Była to niemiecka firma produkująca środek żelujący do dżemów. Erich załatwił Otto posadę przedstawiciela Opekty w Holandii. Otto był bardzo pomysłowym człowiekiem. Lubił testować nowe pomysły. Oto fragment filmu, który został nakręcony dzięki pomysłowi Otto, który przedstawia produkcję dżemu przy użyciu produktu Opekta. Tu widzimy osobistą sekretarkę pana Frank, Miep Gies. Będzie ona jedną z grupy osób, które będą pomagać rodzinie Frank w ukrywaniu się. To ona znajdzie i ukryje dziennik Anne, a następnie przekaże go Otto. Praca ojca Anne była wielce zadowalająca. Udało mu się założyć w 1938 roku drugą firmę, Pectacon, która zajmowała się sprzedażą ziół, soli i mieszanek przyprawowych używanych do produkcji kiełbas. Wówczas poznał i zatrudnił Hermana van Pelsa jako doradcę do spraw przypraw. Był on rzeźnikiem żydowskiego pochodzenia, który uciekł z rodziną z Osnabrücku. W tym samym roku Otto Frank podjął pierwszą próbę uzyskania wizy do Kuby i Stanów Zjednoczonych. Nie wiadomo jednak, czy ją uzyskał. Po takim przygotowaniu przysłowiowego gruntu pod interesy, Otto mógł spokojnie myśleć o sprowadzeniu rodziny. Najpierw Edith, Margot i Anne latem 1933 roku zamieszkały u swojej babki w Akwizgranie. Następnie Edith z Margot przeniosły się do Amsterdamu w grudniu 1933 roku, a Anne Frank dołączyła do rodziny w lutym 1934 roku, jako prezent urodzinowy dla Margot. Rodzina ponownie była w komplecie. Zamieszkali przy ulicy Merwedeplein 39 pod numerem mieszkania 37 na drugim piętrze.
Was een mooie woning, was een mooie gedeelte van de stad.
Rond het Merwedeplein, om het zo maar te zeggen, was Plan Zuid. Er waren hele moderne woningen gebouwd. Alleen er was crisis in Nederland. Dus ze stonden eigenlijk leeg. Zodat zij als immigranten konden relatief makkelijk een huis krijgen. En ze kwamen daar in een omgeving terecht van Duitse vluchtelingen. Je ziet daar altijd Anne en Margot met een heleboel vriendinnetjes. Otto Frank fotografeerde veel. Ze hadden thuis, dat schreef ze over haar eigen verjaardag, dat hij lantaarnplaatjes vertoont of filmpjes. Dus het was een heel, laten we zeggen, open gezin.
Rodzina Frank rozpoczęła życie na nowo, z dala od prześladowań. Aczkolwiek emigracja do Holandii była dla Edith trudnym przeżyciem. Rodzina mieszkała w ciasnych warunkach, a ona miała trudności z opanowaniem nowego języka. Pozostała w kontakcie z rodziną i przyjaciółmi w Niemczech, ale także nawiązała nowe przyjaźnie w Amsterdamie, w większości z niemieckimi uchodźcami. Edith zaangażowała się w działalność amsterdamskiej liberalnej gminy żydowskiej i wraz z najstarszą córką, Margot, regularnie uczęszczała do synagogi.
Kuzyn Anne Frank, Bernard Buddy Elias, powiedział, że Edith nigdy nie czuła się dobrze w Holandii. Edith była Niemką i tęskniła za Niemcami. Nie nauczyła się dobrze języka niderlandzkiego. W Amsterdamie nie czuła się jak w domu. W piątkowe wieczory Frankowie często odwiedzali niemiecko-żydowskich przyjaciół, gdzie spożywali wspólny posiłek. Obchodzili też wiele żydowskich świąt. W międzyczasie Margot rozpoczęła naukę w szkole przy ulicy Jekerstraat, a Anne w szkole Montessori nr 6 przy Nierstraat 41. To tam Anne poznała swoją późniejszą najlepszą przyjaciółkę, Hanneli Goslar. W roku 1939 matka Edith przeprowadza się z Akwizgranu do rodziny Frank. Co się działo na świecie, myślę, że wszyscy wiemy. Mieszkańcy Holandii jeszcze niecały rok mieli cieszyć się wolnością, chociaż zapewne ten okres był życiem w strachu, pomimo ogłoszenia przez Holandię neutralności. Atak nastąpił 10 maja 1940 roku. Równocześnie strona niemiecka przekazała rządowi holenderskiemu notę z oświadczeniem o rozpoczęciu działań wojskowych na terytorium Holandii i wezwaniem do niestawiania oporu. W nocie podano, że celem operacji jest przeciwdziałanie spodziewanej inwazji ze strony Anglii i Francji, planujących wkroczenie do Niemiec przez terytoria Holandii, Belgii i Luksemburga. W odpowiedzi rząd holenderski oświadczył, że pomimo braku formalnego wypowiedzenia wojny, działania niemieckie uzasadniają stwierdzenie stanu wojny między oboma państwami. Pomimo stawianego oporu wojsk holenderskich, inwazja zakończyła się kapitulacją Holandii po 4 dniach walk, a wydarzeniem decydującym było zbombardowanie Rotterdamu. Niestety, rodzina Frank nie zdołała skutecznie uciec nazistowskim Niemcom i ich ręka dosięgła rodzinę Frank w Amsterdamie. Jak wspomina Anne. Po maju 1940 skończyły się dobre czasy. Najpierw wojna, potem kapitulacja, wkroczenie Niemców i dla nas, Żydów, zaczęło się pasmo udręk. Ustawy antyżydowskie następowały jedna po drugiej i nasza wolność została bardzo ograniczona. Żydzi muszą nosić gwiazdę Dawida. Żydzi muszą oddać swoje rowery. Żydom nie wolno do tramwaju. Żydom nie wolno do auta, także do prywatnego. Żydzi mogą robić zakupy tylko od godziny 15 do 17. Żydzi mogą chodzić wyłącznie do żydowskiego fryzjera. Żydom nie wolno być na ulicy od godziny 20 do 6 rano. Żydom nie wolno przebywać w teatrach, kinach ani innych miejscach służących rozrywce. Żydom nie wolno na basen, a tym bardziej na korty tenisowe, boisko hokejowe czy inny teren sportowy. Żydom nie wolno wiosłować. Żydom nie wolno już siedzieć w swoim ogrodzie po godzinie 8 wieczorem ani u znajomych. Żydom nie wolno przychodzić do domów chrześcijan. Żydzi muszą chodzić do żydowskich szkół i tym podobne. Tak toczyło się nasze życie i nie było nam wolno tego ani tamtego. Jacques mówi mi zawsze, nie mam już na nic odwagi, bo się boję, że tego mi nie wolno.
Jednak Otto nie porzucił do końca swoich firm. Aby przetrwały, nadał im aryjski charakter, przekazując je w ręce swoich pracowników. Opiekę nad Opektą przejął pan Kleiman, a towarzystwem przypraw zaczął zarządzać pan Kugler. W lutym 1941 roku w Amsterdamie wybuchły zamieszki antyżydowskie, które zostały sprowokowane przez nacjonalistów przy wsparciu okupanta. Od tego momentu były przeprowadzone brutalne naloty na żydowskie rodziny, które systematycznie wyłapywano i wywożono do obozów koncentracyjnych bądź po prostu zabijano.
Ich weiß sehr genau, 41 war die erste Razzia, ganz in unserer Nähe. Und ich hatte Freunde dabei, junge Leute dabei. Die Leute kamen weg und nach 8 Tagen kam der Bericht des Todes. Also man wusste ganz genau, die Leute werden umgebracht.
Na znak protestu holenderskiej społeczności przeciwko ograniczeniom praw Żydów doszło do wydarzenia bez precedensu. Ogłoszony został 25 lutego ogólnokrajowy strajk. Strajkowali ludzie w miastach i ludzie mieszkający na wsiach. Strajk trwał 2 dni i został brutalnie stłumiony przez Niemców. W wyniku tego strajku Niemcy zaczęli systematycznie, mówiąc kolokwialnie, dokręcać śrubę Żydom. Oto jedyny znany nam film, na którym uwieczniona została Anne Frank. Powstał 22 lipca 1941 roku z powodu ślubu sąsiadki państwa Franków. Anne wygląda tu przez okno, by obejrzeć to wydarzenie. W pewnym momencie ktoś ją woła z wnętrza domu. Pod koniec roku 1941 Otto Frank podejmuje drugą próbę uzyskania wizy dla swojej rodziny do kraju na innym kontynencie. 1 grudnia 1941 roku uzyskał jednorazową wizę na Kubę, jednak najprawdopodobniej nigdy się o niej nie dowiedział. Po 10 dniach, gdy Niemcy i Włochy wypowiedziały wojnę Stanom Zjednoczonym, wiza została anulowana. W lecie 1941 babcia bardzo się rozchorowała. Musiała pójść na operację i z moich urodzin niewiele wyszło. W lecie 1940 też nie, bo wtedy było tuż po wojnie w Holandii. Babcia zmarła w styczniu 1942 roku. Nikt nie wie, ile ja o niej myślę i jak bardzo ją jeszcze kocham. W 1942 roku z racji zbliżających się urodzin Anne, Otto postanowił wstąpić do sklepu papierniczego nieopodal swojego domu. Znalazł w nim maleńki zeszycik, oprawiony w kratkę. Postanowił, że będzie to jeden z prezentów urodzinowych dla Anne. W swoje urodziny, w piątek 12 czerwca, Anne obudziła się o godzinie 6. Jednak nie mogła wtedy wstać, bo było jeszcze zbyt wcześnie, dlatego poczekała do godziny za 15 siódma. Dłużej nie wytrzymała. Poszła do pokoju stołowego, przywitała się ze swoim ukochanym kotem Mortie, potem przyszła do taty i mamy, a potem do salonu, aby rozpakować prezenty.
Jej uwagę zwrócił szczególnie zeszyt oprawiony w kratę, który, jak później napisze, był jednym z najmilszych prezentów. Oprócz tego dostała bukiet róż, dwie piwonie, niebieską bluzeczkę, grę towarzyską, butelkę soku winogronowego, układankę, pudełeczko kremu, banknot 2,5 guldenowy i bon na dwie książki. Oczywiście był jeszcze tort truskawkowy od mamy. Od razu tego samego dnia Anne napisze pierwsze słowa w najważniejszym dzienniku świata. Sądzę, że będę ci mogła wszystko powierzyć, tak jak jeszcze nigdy nikomu, i mam nadzieję, że będziesz dla mnie wielkim oparciem. Chwilę później zacznie rozpoczynać każdy wpis słowami Droga Kitty, aby mieć symbolicznego adresata swoich myśli i relacji. Zatrzymamy się na chwilę, by dobrze ocenić późniejsze wydarzenia i sytuację, jaka panowała wówczas w Holandii. Przyjrzyjmy się cenom za niektóre artykuły, które podaje Anne. Wpis ze środy 7 października 1942 roku. Wyobrażam sobie teraz, że jadę do Szwajcarii. Tata i ja śpimy w jednym pokoju, podczas gdy pokój do nauki chłopców staje się moim pokojem, w którym siedzę i przyjmuję swoich gości. Kupili tam dla mnie, jako niespodziankę, nowe umeblowanie ze stolikiem do picia herbaty, biurkiem, fotelami i kanapą. Jedyne po prostu. Po paru dniach tata daje mi 150 guldenów, wymienionych oczywiście, ale ja będę mówić guldeny. Tutaj warto wyjaśnić, o co Anne chodzi. Po pierwsze, wówczas walutą okupowanej Holandii nie były guldeny, a reichsmarki. Kurs wymiany był taki, że jedna reichsmarka wynosiła 1,5 guldena. Średnia pensja w 1942 roku wynosiła 192 reichsmarki, czyli 288 holenderskich guldenów. Daje nam to na obecne czasy około 2140 euro, czyli po kursie z dnia 2 marca 2022 roku 10 172 zł. W dalszej części wpisu Anne prezentuje cennik rzeczy, które kupuje. I tak dla przykładu. Jedna letnia koszula oraz biustonosz kosztuje po pół reichsmarek, czyli obecnie 26 zł i 50 groszy. Para letnich butów 2 reichsmarki, to około 106 zł. Para skarpetek po ćwierć reichsmarek, około 13 zł i 40 groszy, a sweterek po półtora, około 80 zł. Niestety Anna nie podaje cen żywności, bo i też nie musiała mieć z nimi styczności. Jednak patrząc na te ceny należy mieć na uwadze, iż w miarę upływu czasu wszystko drożało, a w szczególności jedzenie w Amsterdamie, o czym Anne będzie wspominała w dalszej części pamiętnika.
Coraz bardziej pogarszająca się sytuacja w Holandii zmusiła rodzinę Frank do opracowania planu uratowania swojego życia. Dlatego Otto Frank zaczął obmyślać plan kryjówki. Do swojego planu wtajemniczył 4 osoby ze swojego najbliższego kręgu pracowników. Wspomnianą Miep Gies, Wiktora Kuglera, Johannesa Kleimana i Elisabeth Wolskuj, zwaną często jako Bip. Jako miejsce kryjówki wyznaczyli nieużytkowany aneks w budynku, gdzie mieściła się firma Opekta w Amsterdamie przy ulicy Prinsengracht 263. Systematycznie zaczęto tam potajemnie sprowadzać potrzebne meble, rzeczy ukrywających się oraz prowiant. Jak wspomina Anne. Kiedy parę dni temu spacerowaliśmy razem dookoła naszego placyku, tata zaczął mówić o ukryciu się, o tym, że będzie nam ogromnie trudno żyć w zupełnym odcięciu od świata. Zapytałam, dlaczego już teraz o tym mówi. Tak, Anne, powiedział na to. Wiesz, że już od ponad roku zanosimy do innych ludzi ubrania, żywność i meble. Nie chcemy pozwolić, żeby nasz dobytek dostał się w ręce Niemców, ale jeszcze bardziej nie chcemy, żeby nas złapano. Odejdziemy więc sami i nie będziemy czekać, aż po nas przyjdą. Latem 1942 roku rozpoczęły się systematyczne wywózki Żydów do obozów koncentracyjnych. Od miesięcy zaś Frankowie już wynosili rzeczy do utworzonej kryjówki. Wstępnie Otto i Edith ustalili, że ukryją się całą rodziną 16 lipca 1942 roku. Jednak nie spodziewali się, że coś pójdzie nie tak.